Za nami maraton ze słońcem, a przed nami trochę więcej chmur. Witam serdecznie, Agata Sfornowska. W środę pozostaniemy pod wpływem wyżu znad Węgier. W pasie od Podlasia przez centrum kraju aż po południe Śląsk będzie oddziaływał zanikający front atmosferyczny. Front ten na ogół przyniesie nam zachmurzone niebo, opady śniegu, deszczu ze śniegiem lub mżawki. Najpogodniej będzie na krańcach południowo-wschodnich, po południu również wyjrzy słońce wzdłuż naszej zachodniej granicy kraju. Nad Polskę zacznie napływać łagodniejsze atlantyckie powietrze. Na wschodzie oznacza to temperaturę od zera do nawet trzech stopni. W centrum oraz na południu również trzy stopnie. Na północy w Gdańsku pięć, a najcieplej będzie we Wrocławiu, tutaj aż sześć stopni powyżej zera. Ciśnienie wyniesie tysiąc dwadzieścia trzy hektopaskale. Wiatr będzie słaby, a w centrum i na północy kraju umiarkowany. W nadchodzących dniach duże zachmurzenie z lokalnymi opadami deszczu ze śniegiem i mżawki prognozujemy wzdłuż wschodniej granicy kraju. Im dalej na zachód, tym będzie coraz pogodniej. Szczegóły jak zwykle już jutro w portalu Onet.